Mercedes S W dwieście dwadzieścia. Najbardziej wyśmiewany model marki i kojarzony chyba z największymi awariami i z tym, że możemy go kupić już za kilka tysięcy złotych. Te Mercedesy kojarzą się z tym, że jak zgasisz samochód, on opadnie na ziemię. Jest cały zgnity, a ilość błędów i usterek na y, licznikach z przodu jest po prostu jakaś nieskończenie długa. Żeby doprowadzić taki samochód do dobrego stanu, potrzebujemy worek pieniędzy i czasami to się kompletnie nie opłaca. Chodźcie, zobaczymy do środka, bo ten akurat jest bardzo ładny. Ten samochód powstał w dziewięćdziesiątym ósmym roku, ale zobaczcie, ile tutaj jest wyposażenia i jakie materiały zostały użyte do jego wykończenia. Mamy elektryczne fotele sterowane tutaj na drzwiach. Oczywiście one są grzane, wentylowane. Mamy telewizor, nawigację, automatyczną skrzynię biegów. Mamy zawieszenie pneumatyczne, gdzie możemy regulować wysokość całego samochodu. Ale zobaczcie na skórę, z jakiej zostały wykonane fotele. Ta skóra jest tak gruba, że w dzisiejszych czasach tniemy ją na trzy warstwy i wykorzystujemy w trzech samochodach. Tu jeszcze jak taka ciekawostka. Naciskam magiczny guzik, w Mercedesie jest to znane i zobaczcie z tyłu na zagłówki. A ja patrząc tutaj do tyłu, zaczynam dzisiejszą przygodę jak para młoda od tylnego fotela.
Do ślubu bardziej nadałby się w białym kolorze, ale nie wybrzydzajmy.
Tutaj akurat mamy wersję krótką, bywa też wersja long, dłuższa około piętnaście centymetrów, ale ja coś czuję, że dzisiaj zapowiada się bardzo ciekawy odcinek. Panie kierowco, ruszamy.
Pan kierowca nie ma smokingu, tylko czapkę z daszkiem. Taka S-klasa w czasach swojej świetności może i kosztowała dwieście średnich polskich pensji. Dziś niektórzy są w stanie kupić ją za jedną wypłatę.